Hej kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj miała być piękna ogo-, pogo-, ogoda, pogoda. Miało być opalanie, a jest tak sobie. Znaczy nie jest źle jakoś, ale na opalanie to raczej chyba nie. Więc ja zaczynam od outfitu. Na sobie mam naszą bluzę gałganową, gładką, czarną. Muszę umyć lustro. Czy to obiektyw jest brudny? <laughs> Sobie. E, a do tego mam dresowe spodnie, takie czarne, luźne. One są z Hemu, z ostatniego holu. Trochę duże są, to jest M K, trochę duże są. Zdecydowanie bym wam po-, po-, polecała wziąć rozmiar mniejsze, ale fajne jest to, że mają kieszenie. Tutaj mam sznureczek tak jak te klasyczne joggersy i są z takiego grubszego materiału, bo tamte są takie cieniutkie, a te są trochę grubsze. Także o, dzisiaj taki zestaw. Dzisiaj taki zestaw. Taki miły, ciepły i wygodny. Do tego białe adidasy. O, i ja tak wyglądam. Mamy sobotę. Czekajcie, zgaszę to światło. I jedziemy po pieczywo. Bo nam się skończyło na śniadanie. Jest lew.
O, może, może, może będą yy, pączuszki w końcu zjemy, nasze pączuszki.
Szef lew. O, ale wydaje...
Szef Lew.
Szef lew. Wydaje mi się, że wiesz co, bo zaczęli paczkować, znaczy w sensie pakować woreczki i wszystkie pieczywa, pieczy, całe pieczywo, a pączki się kleiły i dlatego nie ma pączków, wiesz?
Dzisiaj
Chyba. Ale może już teraz jak od, odwilż przysz, <laughs> może będą pączki.
odwilż. Przyszła odwilż może?
A Borek jedzie z nami, bo Borek chyba chciał jechać z nami.
Nie, Borek poogląda wiadomości poogląda.
T V N? Czwarty etap luzowania.
Tak. Dowiedz się, Sushi, kiedy będziesz mógł bez maseczki chodzić.
No może się przy... Nie? Nie przejedzie się Borek?
Nie.
Tak patrzy z nadzieją, żeby się przejechał.
Niech poczeka. Przyjdziemy, będzie jedzenie, tak?
No widzisz, pan cię nie chce wziąć na przejażdżkę. To może ja koszyk wezmę. Czy mamy torby?
Weź ko, tu jest torba jedna, mamy torbę jedną. No jest sushi.
Dobra, to koszyk wezmę. Wracamy z zakupów i słuchajcie, byliśmy tutaj na... Tu nawet ciężko jest na ryneczku, no ale jest takie miejsce w miasteczku, gdzie są trzy stragany, gdzie jest taki pan, u którego zawsze kupujemy oranżadę, już był, więc mówię, że to już znaczy, że jest lato, sezon się zaczął turystyczny, jak jest pan nasz z oranżadą. Kupiliśmy u niego ziemniaki młode, bo on miał zawsze pyszne ziemniaki, miód kupowaliśmy od niego, w zeszłym roku miodu jeszcze nie miał. Ale obok stał pan z roślinkami i ostatnio pod zdjęciem, jak pytaliśmy, co na muchy, komary i tak dalej, to pisaliście, że jest taka roślina komarzyca. Komarzyca, komarzyca. Yy...
I też wczoraj nam to mówiła pani tam, gdzie kupowaliśmy hortensje. I wczoraj to googlowałam, jak to wygląda i chciałam zamówić sadzonki z Allegro. A byliśmy właśnie u pana po oranżadę, a tam obok stał pan z roślinami i zobacz, ile mówi, chodź, może jeszcze coś kupimy. I pan miał komarzycę. Dwie takie tradycyjne i dwie jakieś takie inne, ale mówi, że to też tak działa i bardzo, bardzo pachnie, więc zobaczymy. Postawimy sobie po jednej w sypialni i, i resztę na dole.
Jak w sypialni?
No bo to muchy też odstrasza podobno.
No dobrze.
No, a słuchajcie, naprawdę jedna, wystarczy, że jest jedna taka mucha w nocy i, bzz, i to siada na tobie. No, eee. Okropne, okropne. A wczoraj Lew porozkładał te płytki, ale i tak. Może komarzyca.
Ciężko stwierdzić, czy działają te płytki, czy nie.
No może to wiesz, po prostu, wiesz, nie, nie odstraszyło jej, bo już tam była, no cholera. Ale tak, potem je poprzesadzam. Mamy jeszcze ziemię, mamy, nie?
Tak, mamy ziemię, masz ziemię.
Tak, to później mam małe doniczki, to je poprzesadzam. I zobaczymy. Dam wam znać. Ale pan powiedział, że to są rośliny do domu, a nie do ziemi. Więc potem będzie musiała z nami wrócić do Łodzi na zimę.
Koniecznie. No jak do domu, no.
Dajcie znać, czy to można wsadzać. No, no pan powiedział, że to nie zimuje.
Na pewno można.
No ale to ci zmarznie, nie przeżyje zimy. Jak nie zimy.
Się kupi następny. Coś źle mówię?
Nie chodzi o to, żeby zabijać rośliny i kupować nowe co roku. Żonę też sobie potem nową kupisz, jak ci zwiędnie.
Pomidor.
<laughs> No już jesteśmy, tak, chodź zobaczymy.
<laughs>
Chodź, Sushi, zobaczymy, jakie kwiatki kupiliśmy. <laughs> No jej, jej, jaka radość! No chcesz zobaczyć? Nie ma tam nic. A ty na spacer chcesz? Poczekaj, kwiaty wyjmiemy, dobra, Sushi? Zjemy śniadanie i pójdziemy na spacer, obiecuję, okej? Tak? Czekajcie, o, tu mamy pieczywo. O, i zobaczcie, takie kupiliśmy. To jest podobno ta komarzyca, to już, już pachnie. Ta klasyczna, a to też jest podobno jakieś takie, pan powiedział. A, i Tomek kupił jeszcze dwie papryki, ale nie wiem, gdzie jest druga. Stwierdził, nie wiem, nie pytajcie dlaczego chce papryki hodować.
Także zaniesiemy to na ganek. Ja mam takie ładne, małe, białe doniczki. Przywiozłam z domu, powinny pasować. To jutro, może później. To poprzesadzam. Postawię tu. Tak, zobacz Sushi, jak, jakie kwiatki. Myślisz, że będą odstraszać muchy, tak? Chodź jeszcze, chodź Sushi, jeszcze ci pokażę, jakie kwiatki. Sushi! Chodź! Chodź! Jeszcze kwiatki wyjmujemy, chodź! No chodź! O, i jeszcze takie, nie wiem. To nie jest chyba pelar... O, tu jest jeszcze jedna. Papryka. To nie jest pelargonia, nie? Nie wiem, co to jest. Ale były ładne. Takie duże kosztowały dwadzieścia pięć złotych. Piękny kolor. O, i gdzieś tam powiesimy. Wysoko, tylko będzie musiał Lew skombinować jakiś wieszaczek. O, widzicie, ile tu much lata? Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tu jest takie życie, że koniec świata. Dobra, to ja postawię na razie tu. O, ładne, nie? Z, z takimi... Tak gadam, jakbyście mi mogli odpowiedzieć, ale zobaczcie, z takimi obwódkami ładne. Ładnie to wygląda. No zawsze będzie jakoś bardziej zielono. Tutaj już mamy te lampki, jeszcze takie kupiłam duże z Ikei, muszę je dzisiaj powiesić, ale codziennie o tym mówię, że muszę zawiesić tu lampki i w altanie lampki. No i koniecznie te trzeba dzisiaj wkopać, bo stoją bidne, czekają na pomoc. A ja, słuchajcie, dzisiaj kupiłam sobie chałkę i będę jeść z serkiem. O, mam ochotę na takie słodkie śniadanie, a chałki to już nie jadłam nie wiem ile, bo jakoś tutaj nie było tych słodkich rzeczy wcześniej, bo zawsze były tylko takie popakowane rzeczy, a teraz dzisiaj były normalne i mam taką bułkę maślaną, jeszcze tutaj mam, o, mam chałkę i mam serek, także hmm. Z czego się śmiejesz?
Nic, uśmiecham się.
Szef Lew ma, patrzcie, takie śniadanie, a słoń szef ma takie. Chałeczka.
Słoń szef.
No, to, a te, szef Lew raz zrobił grilla i pizzę i już szef Lew, nie? Mm. Patrzcie, jaka chałeczka, patrzcie. Sushi, ty lubisz chałkę, nie? I serek, sushi bardzo lubi chałkę i serek waniliowy. Ale mówiłam Tomkowi, że wstydzi się przy nim jeść, a Tomek się pyta dlaczego. Ja mówię, dlatego, że nie chcę, nie chcę wyjść na mięczaka przy tobie.
Hmm.
Chcę udawać twardziela. No obiecałam spacer, to idziemy. Idziemy na spacer, tak. Tak idziemy, tylko pan przyjdzie, no. Powiedz panu, żeby przyszedł, to pójdziemy, no. Chcesz na spacer? Tak? Tak? Nie?
Chcesz na spacer? No pokaż, jak chcesz iść na spacer. Pokaż, jak chcesz iść na spacer. Pokaż. No pokaż, jak chcesz iść na spacer. No? Bo nie jestem pewna, czy chcesz. <laughs> Tak? Tak? Ojej. No już idzie. Już pan przyjdzie, idziemy. Tak? Tak? Och, na zdrowie. Na zdrowie. Na zdrowie, no. Ojej. Ojej, noga wpadła. Noga wpadła, już idziemy. No już, no już, no już, już.
Obraliśmy dzisiaj inną drogę. Równie piękną.
Czekaj, bo worek mi się robi. O. Chodź, Sushi. Chodź, idziemy.
Słoń, ty biegasz! <laughs>
Tak jak wczoraj coś chyba będzie padać, tak mnie boli kolano.
No, ma padać.
A czasami, a czasami tak jest, że jak tam ile tu ładnych takich różnych kwiatuszków polnych rośnie, ślicznie to wygląda.
Jezioro niespokojne. Ojej.
Mam nadzieję, że z naszej łąki kwietnej też tak wyrośnie.
No, identycznie.
Wyrośnie! Po prostu musisz sobie to wizualizować, będzie taka łąka, wiesz.
Ja sobie cały czas to wizualizuję.
Będą normalnie, wiesz, nas oznaczać, że tu jest miejsce do robienia zdjęć na Instagram. Tak jak wiesz, jest ta huśtawka na Bali, że wszyscy tam jeżdżą zrobić zdjęcie. To wiesz, będą influencerki na naszą łąkę kwietną, jak w rzepaku. Będą na naszą łąkę kwietną przyjeżdżać. Zobacz. Tak będzie pięknie. Hallstatt.
Na pewno, na pewno tak będzie.
Wiecie, że jak zna- znaleźliśmy tutaj ten domek, to ja Tomkowi wmawiałam, że ta miejscowość tutaj to jest jak Hallstatt w Austrii.
No słoń, dasz radę.
Nie, ja tam nie idę.
No dasz radę.
Nie, i sushi też nie chcę.
Dasz radę.
Nie, nie chcę.
No chodź. Chodź, spróbuj.
No ale jasne, że przejdę, ale nie chcę.
Może będziemy mieć tysiąc, wyświe- milion wyświetleń.
O, kormoran leci nad jeziorem.
Gdzie kormoran? Aha. Ale to wygląda.
No.
Patrzcie.
Kurwa, to się giba jeszcze. Nie, ja nie chcę.
No chodź, rzecz.
<laughs> Nie, ja nie chcę.
No chodź no.
Nie.
To boczkiem tak sobie, o, tak sobie idź, o, tak.
Jak z sushi spadniemy, sushi go utopię.
Nie spadniecie.
<laughs>
Bravissimo! Jej!
Doszliśmy do naszego miejsca, które ostatnio sprzątaliśmy. Pieluchy i inne atrakcje. <laughs> Fuj. <laughs> Ale wygląda, słuchajcie, że czysto. O, siekierę ktoś zostawił. A, nie będziecie nic słyszeć, taki wiatr. No patrz, no.
No fala jest na morzu gęsta.
No niespokojnie. Aż takie brudne jest, zmącone.
No.
No ciekawe, czy to będzie padać, czy no tak wygląda, jakby miało.
Może, może kropnie.
O, Borek obwąchuje. Kiełbasa była na ognisku, tak? Była kiełbasa sushi? Oj, grill zostawiony. A, idź. Idź sushi, tak.
To będzie fantastyczny pomysł. Fantastyczny. Słucham. Kochanie, co wymyśliłeś tym razem?
Truskawki.
No.
Strawberry daiquiri. Prawda.
Ale to prawda, no.
Przecież tak to kupowaliśmy, takie drogie były te mrożone zimą.
Tak.
A pamiętasz, był plan, żeby kupić, oczyścić sobie, zamrozić i mieć na strawberry daiquiri, bo
Tak. Tak jest.
tylko co, rum jest do tego potrzebny, tak?
Tak.
Prawda?
Ale możemy to zorganizować.
I strawberry daiquiri.
No. Oj, siadłoby.
No.
Na tarasiku, na leżaczku.
No.
No.
Kurde, że ja wcześniej o tym nie pomyślałam. Ale słuchaj, jak będą ten, może wiesz, pod koniec stanieją, to faktycznie trzeba trochę kupić i zamrozić.
No.
I będziemy mieć na długie zimowe wieczory.
Zimę.
A wiesz, jak przyjdzie druga fala kowida, to pewnie znowu tu zamieszkamy. Ale ładne te, te trawy, ładnie to wygląda. I tu takie kwiatuszki.
Taki dywan, jak ma się ochotę tak skoczyć.
Pięknie. No.
Także lew, strawberry daiquiri.
A jedziemy dzisiaj?
Gdzie?
No po daiquiri?
No ja nie wiem właśnie, czy my dzisiaj w taki mocny procent uderzymy. Ale jak coś, no to, to, to by nie był głupi plan.
No jak?
Bo ze świeżych to też musi być dobre, nie?
No.
Dobre musi być. Boreczek. Sushi. Sushi Borek, język wywieszony już do pasa. Patrz, jak zamknęła buzię i schowała, że ja nie, ja wywieszony język, ja w ogóle nie jestem zmęczonym psem. Maszeruję dzielnie. <laughs>
No i
Dasz radę, Lewek.
nie zabić, no.
Lew chciał tu wstawić drabinę w moje kwiaty i wiercić. Gdzie upadło?
Złapałem. Czyli musisz mnie nagrywać zawsze w takich jakichś dziwnych sytuacjach.
No w jakich dziwnych, no ciekawe, no.
Jakie ciekawe.
Patrz, pokazuje, jakiego mam dobrego męża. Robi mi pizzę, wierci mi dziurkę na kwiatka. A ty krzyczysz. Dać ci kwiatka?
Dać. No nie.
No tak, no tak, czekaj, dam ci kwiatka. Chodź, kwiatek. No! Bello! Bello!
Bella jest?
Bello, no bello. Bellissimo.
Tak?
Tak, świetnie. Teraz drugi. Czekaj, czekaj, czekaj. Yy, nie, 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 nie. W drugą. Jeszcze. Za bardzo. No.
Tu może być?
Tak, może być.
A może być troszeczkę niżej niż tam?
No, nie. Nie, musi być nad pęknięciem. O. No pięknie jest.
Jest pięknie.
Mhm.
Tak?
No. A nam by się w sumie po dwa zmieściły.
Białe doniczki powinny być.
Nie, chyba brązowe do brązowego domku.
Tak?
A to może wymienimy w ogóle na jakieś metalowe, takie białe by dobrze wyglądały. W Ikei są.
No. Wiesz, nie muszę jechać, to bardzo cię proszę. Ikea, welcome to.
Lew odkrył Ikeę z dostawą do domu, więc...
I love Ikea. I love Ikea.
A tutaj rozłożyliśmy te lampiony właśnie z Ikei solarne. I na razie je tu powiesiłam, żeby się naświetliły, chociaż dzisiaj, jak widzicie, na razie to jest pochmurno. Ale chcę zobaczyć, jak mocno one świecą i zobaczyć, czy je powiesić tu, czy może tu na tym drzewie bym je zrobiła. Zobaczymy.
Przewieszamy tam sobie jeden ten.
Nie, na razie nie, ja go chyba schowam na strych.
No, tam go można przywiesić, też fajnie.
Ale tam twój worek jest, nie?
Nie, po tej stronie.
Tu? To będzie nam przeszkadzał w chodzeniu.
No,
Mi się wydaje.
no to się zdejmie. Zdejmować, zakładać się będzie.
No dobrze.
Wielki.
Jak? Patrzcie, lew wykopał moją różę i twierdzi, że ona jest martwa. Ja twierdzę, że z niej coś jeszcze będzie. I <laughs> patrzcie, lew chciał trening. No już, już trzymam, już. Kopiemy dziurę na nową różę. Może ta się przyjmie. <laughs> Mój kwiatek.
Który?
No ten właśnie, co go tam...
Tu nic nie ma.
Jak nic nie ma, no. To mój kwiatek, to, to. Z cebulki wyhodowany.
No piękny, no.
Też patrzycie, jak pan sadzi? O nie, skakał przed chwilą, a nie zdążyłam nagrać.
Z kamorów, a kamorów.
No właśnie mi się wydaje, że tu jest nie za dobre podłoże chyba do sadzenia.
Daj donicę.
Donice? Dobra. Dobra, teraz sadzimy hortensję. A, bo wam nie pokazałam. Chyba. Róża tu. Pokazałam wam, czy nie pokazałam? Pokazałam chyba. Tu róża. Tu będzie taka biała hortensja. Atakować?
Mhm.
To odkręcić. Robimy błotko, pani nam tak kazała. Mm. Mm.
Mnie tylko jedno zastanawia.
No.
Czemu ja to robię, a nie słoń, ogrodnik w swoich ogrodniczkach.
No bo jest... Tak. Mnie zastanawia, czemu ktoś, kto rozdeptał, miałby teraz nie sadzić.
No i co?
Super.
Przysypujemy?
Tak.
Trzeba nam więcej ziemi.
Ale żabka zasuwa znowu, słuchajcie, jest tyle żabek, że szok.
Jeszcze wszystko na jakąś minutkę, dwie.
Szef Lew.
Szef lew. No, zobacz, zobacz, jak, zobacz, co się dzieje. Czujecie ten aromat? Czujecie? Nie czujecie, ale mogę was zapewnić, że...
Nie czujecie? Ale myślę, że kurde tutaj nadciąga jakaś zawierucha. Zobaczcie, Lew tu powiesił jedną huśtawkę i wiecie, jak jest fajnie. Tu mam nieograniczoną przestrzeń do bujania się, nie sushi? Co tam wą- wąchasz? Słuchajcie, tu jest pełno takich małych norek i sushi chodzi i tam wkłada głowę i zagląda. Pewnie czuje, że coś tam jest.
Ale ładnie teraz, zobaczcie, wygląda. Mamy kwiatuszki. Kicia siedzi. Borek. Borek się trzęsie, zimno znowu psu, tak? Borek, zimno psu? No zobaczcie, jak zimno psu. Przynieść koszyk z kocykiem? No zimno psu. O, zobaczcie. Uuu. Mam przyjść z talerzem.
Tak. Dostaniesz dzisiaj. Na razie dostaniesz
Kurczak habanero.
kurczak habanero.
I może szaszłyk już dobry. Dwóch chyba nie chcę, ale dobra.
Szaszłyk, dobry, dobry.
I chleb.
Chleb, bardzo.
Pieczarka jeszcze dobra? Czy już jeszcze nie?
Można zaglądać.
No to... Chociaż... Pie... No dobra, dawaj.
Pieczarka można zaglądać i można zaglądać. Ja myślę, że ja bym zajrzał do ziemniaka.
No to daj jednego.
Młodego.
Mamy dzisiaj młode ziemniaki, zobaczymy, co to będzie.